Kanonada w meczu Startu ze Spartą, trzy punkty zostały w Pruszczu. Łącznie w czternastej serii gier Kujawsko-Pomorskiej czwartej Ligi kibice zobaczyli aż czterdzieści jeden goli w dziewięciu spotkaniach. To jest magazyn skrótów. Zaczynamy! Na początek mamy dla Państwa hit kolejki. Chemik Bydgoszcz grał z Tłuchowią Tłuchowo. Mecz zakończył się wynikiem jeden do zera po golu Patryka Perlińskiego z osiemdziesiątej szóstej minuty. Teraz widzimy to trafienie. Chemik wygrał i utrzymał pozycję wicelidera tabeli. Skrót numer dwa to starcie dwóch drużyn strefy spadkowej. Chełminianka Chełmno podejmowała Noteć Łabiszyn. W sześćdziesiątej piątej na zero do jednego trafił Grzegorz Kaniecki, a w minucie osiemdziesiątej podwyższył na zero do dwóch Kacper Czesiński, ale warto odnotować, że Chełminianka grała w dziesięciu od trzydziestej szóstej minuty, a w doliczonym czasie gry drugiej połowy także druga żółta kartka dla jednego z graczy Chełminianki, no i tym samym drużyna gospodarzy kończyła ten mecz w dziewięciu. Chełminianka zero, Noteć dwa. To już kolejna para, czyli Pomorzanin Serock, Kujawianka Izbica Kujawska. Pierwsze trafienie w jedenastej minucie. Gol Radosława Mika w minucie szesnastej podwyższył Oskar Semeniuk. Ten sam gracz dosłownie sześćdziesiąt sekund później na trzy do zera, a jeszcze przed przerwą w trzydziestej siódmej Krzysztof Szal, były gracz Pogoni Mogilno, wynik do przerwy ustalił na cztery do zera. Po zmianie strony niewiele już się wydarzyło. Jeden gol dla Pomorzanina Serock, konkretnie Oskar Semeniuk, dla którego oznaczało to hat-tricka w tym spotkaniu. Natomiast bramkę honorową zdobył dla Kujawianki Olek Tabaka w osiemdziesiątej minucie tego meczu. Pomorzanin Serock wygrał z Kujawianką Izbica Kujawska pięć do jednego. Sześć goli padło także w meczu Lecha Rypin z Pogonią Mogilno w siedemnastej minucie. Wynik tego meczu otworzył Wiktor Majewski jeden do zera. Świetne, przytomne zachowanie w polu karnym. W trzydziestej piątej było już dwa do zera. Bartłomiej Śmigrocki podwyższa rezultat tego spotkania, a jeszcze przed przerwą w trzydziestej siódmej trafił także Wiktor Majewski, gol numer dwa tego zawodnika i do przerwy Lech Rypin prowadził z Pogonią trzy do zera. Tuż po zmianie stron odgryźli się goście. Adam Kozłowski w czterdziestej szóstej trafił dla Pogoni Mogilno, a potem już oglądaliśmy popis Juliana Kolbusa. Najpierw w pięćdziesiątej trzeciej z rzutu wolnego na cztery do jednego, a potem w sześćdziesiątej pierwszej znakomicie obsłużony przez kolegę Julian Kolbus ustalił wynik tego meczu na pięć do jednego. Lech Rypin wygrał piąty mecz z rzędu. Lech pięć, Pogoń jeden. Jesteśmy na stadionie we Włocławku, gdzie miejscowy lider grał z Kujawią Inowrocław. Mecz ten miał jednego bohatera, który objawił nam się już w trzydziestej minucie spotkania. Pierwszy gol głową Łukasza Chruścickiego. Goście prowadzili jeden do zera. Wyrównał dosłownie kilka minut później Tomasz Madej. Znakomite uderzenie z dystansu sytuacyjne. Można powiedzieć, że nawet z takiego woleja, półwoleja uderzył Tomasz Madej. Było jeden do jednego.
A w pięćdziesiątej dziewiątej po zmianie stron raz jeszcze Łukasz Chruścicki, drugi gol głową w tym meczu. W siedemdziesiątej szóstej ponownie Łukasz Chruścicki i uwaga, moi drodzy, także trafienie do bramki głową. Oglądamy teraz tego gola, no już bliżej być nie mogło dla Łukasza Chruścickiego. W osiemdziesiątej czwartej Oliver Zaręba, było jeden do czterech, a w osiemdziesiątej piątej Patryk Wiśniewski tuż za szesnastki, celne kopnięcie tego gracza i lider przegrał z Kujawią Inowrocław jeden do pięciu. Unia Wąbrzeźno kontra Łokietek Brześć Kujawski to kolejna para, dwa zespoły środka tabeli. Do przerwy oglądaliśmy jednego gola, konkretnie Kacper Orliński w czterdziestej trzeciej. Po przerwie w pięćdziesiątej Kacper Więconek na zero do dwóch, a w sześćdziesiątej piątej nadzieję w serca kibiców Unii Wąbrzeźno wlał Konrad Sztuka jeden do dwóch, ale to nie wystarczyło i finalnie Unia Wąbrzeźno przegrała z Łokietkiem Brześć Kujawski jeden do dwóch, a obie drużyny kończyły ten mecz w dziesięciu. Za nami krótka podróż, dosłownie osiemdziesiąt kilometrów z Wąbrzeźna do Aleksandrowa Kujawskiego, gdzie Orlęta grały z Polonią Bydgoszcz. Cztery gole w tym meczu. W dwudziestej czwartej Łukasz Witucki, były gracz Elany Toruń, trafia na jeden do zera. W trzydziestej czwartej Szymon Michałkiewicz na dwa do zera i do przerwy już więcej się nie wydarzyło. Natomiast po przerwie jeszcze na trzy do zera trafił Artem Osmolowski, a w dziewięćdziesiątej Hubert Maciąg ustalił wynik tego meczu na cztery do zera. Była to szósta wygrana Orląt w obecnym sezonie. Orlęta cztery, Polonia zero. O tym spotkaniu, którego skrót już oglądamy, wspominałem Państwu na początku. Prawdziwy grad goli w starciu Startu Pruszcz ze Spartą Brodnica. W czterdziestej drugiej Dmytro Czernuszkin na jeden do zera. Jeszcze w doliczonym czasie gry tej pierwszej połowy Mateusz Brzuska trafił dla Sparty Brodnica i na przerwę do szatni zawodnicy obu drużyn schodzili z wynikiem jeden do jednego. Po zmianie stron najpierw w sześćdziesiątej drugiej Mateusz Zbieranek, było dwa do jednego. Kilka minut później na boisku zameldował się Jakub Krukowski, teraz Państwo to widzą, i w pierwszym kontakcie z piłką strzelił gola w sześćdziesiątej siódmej na trzy do jednego. Nie upłynęły nawet trzy minuty, bo dokładnie w sześćdziesiątej dziewiątej Jakub Krukowski po raz drugi i gospodarze już prowadzili cztery do jednego. Znakomite wykończenie tej akcji w wykonaniu Jakuba Krukowskiego. W siedemdziesiątej pierwszej trafił Maciej Tuptyński cztery do dwóch, Bartosz Kaczyński cztery do trzech i zrobiło się naprawdę nerwowo w Pruszczu. osiemdziesiąta ósma minuta tego meczu, ale nastroje uspokoił zdecydowanie bohater tego spotkania, no i też gracz kolejki, o czym nieco później. Jakub Krukowski w doliczonym czasie gry tej drugiej połowy na pięć do trzech i to oznacza, że był to hat-trick Jakuba Krukowskiego w dwadzieścia siedem minut. Start Pruszcz wygrał ze Spartą Brodnica pięć do trzech.
Na zakończenie skrótów jeszcze mecz Dawida z Goliatem. Lider ze Świecia grał z Pomorzaninem Toruń, to jest przedostatnią drużyną czwartej ligi. W jedenastej gol Jakuba Radkowskiego już W D A otwiera wynik tego meczu. W dwudziestej pierwszej po faulu w polu karnym z rzutu karnego trafił Michał Kalitta. Pewnie wykorzystana jedenastka lidera klasyfikacji strzelców. Minutę później na trzy do zera ten sam gracz, ponownie Michał Kalitta. W czterdziestej drugiej gol Mikołaja Resslera, było jeden do trzech, a w sześćdziesiątej drugiej trafił jeszcze Marcin Droż, było jeden do czterech, a dla byłego gracza Sportisu Łochowo był to debiutancki gol dla Wdy Świecie. Wda Świecie wygrała trzynasty mecz w obecnym sezonie i ma już trzydzieści dziewięć punktów. To już komplet wyników tej czternastej kolejki, w której mieliśmy aż trzy hat-tricki. Po trzy gole strzelili Oskar Semeniuk, Łukasz Chruścicki i Jakub Krukowski. Pewna wygrana Lecha w Mogilnie i awans na czwarte miejsce, o czym też nieco więcej za chwilę. Wygrał też Start Pruszcz, utrzymując trzecie miejsce w tabeli. Na pozycji wicelidera umacnia się natomiast Chemik Bydgoszcz po zwycięstwie nad Tłuchowią. Trzy punkty zdobyła też Noteć Łabiszyn, co pozwoliło jej wyrwać się ze strefy spadkowej. Zobaczmy tabelę. Mamy potwierdzenie tego, o czym mówiłem przed chwilą. trzydzieści dziewięć punktów w D Świecie, lider tabeli od początku rozgrywek. Zresztą jeżeli chodzi o całą pierwszą trójkę, to tutaj bez zmian od kilku miesięcy. Chemik Moderator Bydgoszcz miejsce drugie, trzydzieści cztery oczka i Start Pruszcz po wygranej ze Spartą Brodnica cały czas mocno trzyma się w pierwszej trójce. Lech Rypin na miejscu czwartym, tym samym wyprzedził Tłuchowie Tłuchowo, która przegrała z Chemikiem Moderatorem Bydgoszcz. To widzieli Państwo przed chwilą. W środku mamy ekipy Kujawi Inowrocław, Sparty Brodnica i Pogoni Mogilno, a w strefie spadkowej lider Włocławek, Pomorzanin Toruń, Chełminianka Chełmno i Polonia Bydgoszcz. Ze strefy spadkowej natomiast uciekła wspomniana już Noteć Łabiszyn, Kujawianka Izbica Kujawska, bardzo blisko tych obszarów zagrożonych spadkiem. Stawkę najlepszych snajperów czwartej ligi Kujawsko-Pomorskiej otwiera nam Michał Kalitta, siedemnaście goli gracza w D Świecie. Patryk Perliński na miejscu drugim, czternaście trafień. Znakomita forma w obecnych rozgrywkach Mateusza Zbiranka, to daje mu trzecie miejsce w tej klasyfikacji, dziesięć goli gracza Startu Pruszcz. Na miejscu czwartym Dawid Kieplin, gracz Tłuchowi Tłuchowo, do tej pory dziewięć razy pokonywał bramkarzy rywali. No a na miejsce piąte wskakuje Oskar Semeniuk. Po hat-tricku z Kujawianką Izbica Kujawska Oskar Semeniuk do tej pory zdobył dziewięć bramek. W dzisiejszym skrócie mamy także dla Państwa nowość, mamy dla Państwa niespodziankę. Oto ona. Drużyna tygodnia tej czternastej kolejki Kujawsko-Pomorskiej czwartej ligi. W bramce gracz Chemika Bydgoszcz Gracjan Łęt, który zachował czyste konto w jedenastu z czternastu rozegranych spotkań. Znakomita dyspozycja młodego golkipera z Bydgoszczy.
Trójkę obrońców tworzą Marcin Drożdż, Grzegorz Kaniecki i Maksym Adamienko. Środek pola wypełniają nam Mateusz Zbieranek ze Startu Pruszcz, Julian Kolbus, ten niesamowity osiemnastolatek, ostatnio gol i asysta, a w tej kolejce dwa trafienia Juliana Kolbusa. Hubert Maciąg także zasłużył na powołanie do drużyny tygodnia, gracz Orląt Aleksandrów Kujawski, no i także Wiktor Majewski, który znowu trafiał dla Lecha Rypin, która to drużyna zresztą w całości prezentuje się bardzo dobrze w ostatnich tygodniach. Od lewej strony w napadzie Oskar Semeniuk, to widzieli Państwo przed chwilą, dziewięć goli w obecnym sezonie. Łukasz Chruścicki, podobnie jak i Semeniuk, hat-trick w tej minionej kolejce. I też warto podkreślić, wszystkie te gole strzelił głową Łukasz Chruścicki. No i Jakub Krukowski, zdecydowanie najlepszy gracz tej minionej kolejki, prawdziwe wejście smoka. Grał od sześćdziesiątej piątej i w dwadzieścia siedem minut skompletował hat-tricka, przyczyniając się walnie tym samym do zwycięstwa Startu Ekopol Pruszcz nad Spartą Brodnica. To tyle jeśli chodzi o tę czternastą kolejkę. W piętnastej serii gier warto wybrać się na mecz w Dyświecie z Lechem Rypin, czyli starcie lidera z czwartą drużyną czwartej ligi. Moim zdaniem hit tej kolejki. Ciekawie może też być w spotkaniach Kujawi z Chemikiem oraz Pogoni ze Startem. Oglądajcie, bawcie się dobrze, no bo przecież ta długa przerwa w rozgrywkach coraz bliżej. Będziemy musieli odpocząć od rozgrywek dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Dzięki za dziś, do usłyszenia.